Witam serdecznie na moim kanale Inspirer Respirer w programie Spotkanie przy herbatce. Nazywam się Lunia, a program poświęcony jest wszystkiemu, co piękne, rozwijające i inspirujące. Kochani, bożonarodzeniowy jarmark to rodzaj targu pod gołym niebem, na którym sprzedaje się wszystko, co ma związek z Bożym Narodzeniem. Zazwyczaj jarmark rozpoczyna się w pierwszych dniach Adwentu, a kończy czasami w ostatnim dniu Starego Roku. Pierwsze bożonarodzeniowe jarmarki były organizowane w Niemczech już w czternastym wieku. Jeśli pamiętacie, zwyczaj strojenia choinki także przyszedł do nas z Niemiec. Początkowo targi te nosiły nazwę Jarmarków Świętego Mikołaja. Rzekomo pierwszym miastem, który dał impuls do adwentowych targów, było miasto Bautzen, po polsku Budziszyn, znajdujący się tuż przy granicy polskiej, a było to w tysiąc trzysta osiemdziesiątym czwartym roku. Pierwszy zapisany dokument mówiący o targach dotyczył Drezna. Targ ten zwany był Striezelmarkt, a dokument pochodził z tysiąc czterysta trzydziestego czwartego roku. W czasach reformacji w szesnastym wieku przemianowano targ na Christkindlmarkt, co znaczy Targ Dzieciątka Jezus. Niebawem pojawiły się bożonarodzeniowe targi w innych miastach, takich jak Strasburg w tysiąc pięćset siedemdziesiątym roku i w Norymbergii w tysiąc sześćset dwudziestym ósmym. Jarmark w Strasburgu stanowi pewnego rodzaju referencję adwentowych targów. Co roku rozpoczyna się w pierwszą sobotę adwentową, a kończy w ostatni dzień roku kalendarzowego, czyli trzydziestego pierwszego grudnia. Jest dużym i jednym z największych targów Europy. Bajkowa dekoracja oświetleń wokół katedry Notre Dame de Strasbourg przyciąga miliony turystów każdego roku. Wzorując się na pierwszych średniowiecznych niemieckich targach, inne miasta zachodniej Europy też organizowały swoje własne atrakcje zimowe. Zazwyczaj władze miasta są organizatorami. Na tę okazję buduje się drewniane domki, w których sprzedawane są choinkowe dekoracje, lampki, lampiony wykonywane przez rzemieślników. Przechadzając się ciasnymi, bogato udekorowanymi uliczkami można smakować różnego rodzaju ciastka, gofry z bitą śmietaną i polane czekoladą, cukrową watę, pieczone kasztany, słodkie pierniki, owoce kandyzowane lub też można przekąsić coś konkretnego, na przykład pieczoną kiełbasę z musztardą i kiszoną kapustą, zapiekane w bułce. Zimowe jarmarkowe wieczory nastrajają do degustacji pachnącego przyprawami grzanego wina. Tej wyjątkowej przechadzce zawsze towarzyszy bożonarodzeniowa muzyka rozlegająca się ze wszystkich stron. Coraz częściej obok sklepików buduje się także liczne atrakcje wesołego miasteczka. Karuzele, zjazdy, huśtawki.
Dzisiaj miasta Europy Zachodniej prześcigają się w wymyślnej dekoracji i organizowanych atrakcjach. Za najpiękniejszy jarmark bożonarodzeniowy Europy uważa się jarmark w Bazylei w Szwajcarii. Nic dziwnego, gdyż ten jarmark zasłynął ze swoich świątecznych, oryginalnych ozdób. Budapeszt na Węgrzech także zasłynął ze swojego osobliwego klimatu. W Polsce cieszy oko poznańskie Betlejem, zaliczane do największych adwentowych jarmarków w Polsce. A ostatnio zostało nawet uznane za najlepszy bożonarodzeniowy jarmark w Europie. Miasto koziołków i rogali świętomarcińskich zasłynęło ze swojego bogato ustrojonego targu bożonarodzeniowego, nad którym dominuje oświetlony diabelski młyn. Długie kolejki ustawiają się przed wejściem na górę, aby podziwiać splendor świątecznego jarmarku. Wiedeński jarmark także znajduje się na liście najpiękniejszych adwentowych jarmarków. Na placu ratuszowym Rathausplatz każdego roku czeka na odwiedzających ponad sto stoisk. Gorący poncz, prażone migdały, pierniczki i świeże domowe wypieki pachną w tym czasie w całym centrum. W Belgii, w Brukseli panuje iście magiczna zimowa atmosfera, mimo że śniegu w tym czasie nie ma. Tradycyjne drewniane domki, pokaz świateł na Grand Place, lokalne wyroby przyciągają niezliczoną ilość turystów z całego świata. A kto nie słyszał o belgijskiej czekoladzie? Liczne sklepiki z czekoladą mieszczące się w średniowiecznych kamienicach i wyglądających nieraz jak domki z piernika zapraszają do wnętrza na degustację najlepszej czekolady na świecie. Wszystkie jarmarkowe słodkości mogą być polane czekoladą. Belgijską czekoladą, białą, mleczną lub czarną. W tym czasie nikt nie liczy kalorii. Zgubione będą podczas spaceru na dużym adwentowym jarmarku w Brukseli, a jest co zobaczyć. Jarmark ten rozciąga się na całe centrum. Przy Grand Place można degustować pyszne grzane winko Glühwein. Nieopodal, na placu Sainte-Catherine, bożonarodzeniowy jarmark dominuje potężna, stale kręcąca się oświetlona karuzela. Każdego roku buduje się drewniane domki, goszczące rzemieślników z wielu krajów, a nawet z dalekiej Kanady, gdzie proponuje się rękodzieła, wyroby lokalne do degustacji i zakupu. Nieco pomiędzy Grand Place i Place Sainte-Catherine znajduje się Place de la Monnaie, tuż przed teatrem operowym, gdzie miłośnicy łyżew mogą poszaleć na wybudowanym na tę okazję lodowisku, oczywiście przy wtórze bożonarodzeniowych kolęd. Na szczególną uwagę zasługuje jarmark w Trier. Trèves po francusku, a po polsku po prostu Trewir. Trewir pretenduje do najstarszego miasta w Niemczech. Już w szesnastym wieku przed naszą erą Rzymianie założyli tutaj osadę.
Długa historia miasta z pewnością przyciągnie uwagę miłośników historii. Ja skupię się na bożonarodzeniowym jarmarku. To wyjątkowo romantyczne miejsce otoczone średniowiecznymi kamieniczkami i wzgórzami. Ma jeszcze więcej uroku, kiedy spadnie śnieg. Gorące wino rozgrzewa, a lokalne wyroby przyciągają turystów z całego świata. U nas w Polsce nie tylko Poznań szczyci się tą piękną tradycją. Ze względu na atrakcyjność warto wspomnieć jarmark bożonarodzeniowy we Wrocławiu, w Krakowie, w Warszawie na Starym Mieście, w Gdańsku na Targu Węglowym, w Toruniu, w Bydgoszczy czy w Katowicach. Na odwiedzających czekają domki z piernika, słodycze, bajecznie ozdobione stoiska, na których można kupić choinkowe ozdoby, rozliczne rękodzieła, cynowe naczynia i tym podobne. Sezon na jarmarki bożonarodzeniowe zaczyna się u nas nieco przed Adwentem. Warto zastanowić się więc, czym jest Adwent. Adwent to okres przedświąteczny. Słowo adwent wywodzi się z łacińskiego słowa adventus, co znaczy przyjście, nadejście, pojawienie się. Trwa cztery tygodnie. To okres, który w Kościele katolickim trwa od dwudziestego dziewiątego listopada do dwudziestego czwartego grudnia, a w prawosławnym i grekokatolickim jako post Filipowy od dwudziestego ósmego listopada do szóstego stycznia roku następnego. To czas oczekiwania na powtórne przyjście Jezusa Chrystusa. Jest jednym z najważniejszych momentów w kalendarzu chrześcijan. Rzekomo wprowadzony został w piątym wieku przez biskupa Perpetuus z Tours we Francji. Przypomina o tym, że chrześcijanie muszą się duchowo przygotować do świąt Bożego Narodzenia. W przeszłości okres ten nazywany był czterdziestnicą, ponieważ w średniowieczu trwał czterdzieści dni, a następnie został zamieniony na cztery tygodnie przez Rzymian w szóstym wieku. Adwent to czas oczekiwania, który łączy się z pewnymi symbolami, a są nimi lampiony adwentowe, kalendarz adwentowy, roraty, czyli msze adwentowe i roratka jako najważniejszy symbol adwentu. Była to świeca przywiązana białą lub niebieską wstążką, która symbolizowała Maryję mającą przynieść światło całemu światu, czyli Jezusa. Tradycja wieńca adwentowego została przejęta od protestantów. Na jego środku stawiano cztery świece symbolizujące cztery kolejne niedziele adwentu. Adwent umocował się w prawie religijnym, lecz posiadał także swoje korzenie w kulturze ludowej. Ten okres był wyjątkowo bogaty w obyczaje i obrzędy. Adwent w tradycji ludowej symbolizował zamierającą przyrodę. Poprzedzał go kult zmarłych na początku listopada. Na tę okazję wyprawiano sutą wieczerzę, której głównymi gośćmi byli zmarli przodkowie, którzy w tym właśnie czasie odwiedzali żywych.
Opisał ten zwyczaj w Dziadach nasz wieszcz Adam Mickiewicz. Listopad i grudzień to miesiące szare, w których stale ubywa światła. Nie powinno więc nikogo dziwić, że ten okres owiany był nimbem tajemniczości, opowieści, wróżby. Szare dni i długie wieczory nie zachęcały do wystawiania nosa za drzwi. Stąd w naszych tradycjach jest dużo domowych zwyczajów. U nas ten okres był wyjątkowo pielęgnowany w tradycji ludowej. Po intensywnych pracach na polu okres przedświąteczny związany był z wypoczynkiem po rolniczych pracach. W początkach chrześcijaństwa adwent rozpoczynał się w dzień świętego Marcina, czyli jedenastego listopada. Ponad sto lat temu właśnie w tym dniu przypadał koniec roku. Do tego czasu trzeba było się rozliczyć, sfinalizować pracę, zapłacić podatki, czynsze, uregulować długi. Z tym dniem związanych jest wiele przysłów przepowiadających, jaka będzie zima. Szybko zapadający zmierzch i długie wieczory okresu adwentu sprzyjały spotkaniom towarzyskim. Kobiety zbierały się w domach, przędły len i konopie, a także organizowały wspólne spotkania na podskupki. To tradycja darcia pierza, która zresztą wraca do łask w obecnych czasach coraz wyższych cen za energię. Były to tak zwane wieczorynki, na których nie brakowało zabawy i smacznego jadła, często zakrapianego procentami. Śpiewano piosenki, żartowano i opowiadano sobie różne niesamowite historie o czarownicach, topielcach i strzygach czyhających na zagubioną duszę ludzką. Bywało i tak, że młodzi chłopcy, amatorzy uciech, zakradali się pod okna i straszyli panny krzykiem i pukaniem w szybę. Przebrani za diabła wpadali do środka z wrzawą, pierze fruwało w powietrzu aż pod sam sufit. Czasami nawet puszczano na środek izby koguta lub przestraszonego kota. Ale bywa zabawa. W ten sposób zwracano na siebie uwagę. Były to swego rodzaju zaloty. Młode panny z krzykiem rozpiechrzły się, które potem młodzieniec odszukał i odprowadził do domu. Bardzo często takie spotkania kończyły się potańcówką i wesołą zabawą. Okres Adwentu wyjątkowo nasycony był wróżbami i związanymi z tym obrzędami. Tak na przykład Katarzynki były obchodzone w nocy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego listopada, podczas których na podstawie snów odbywały się matrymonialne wróżby dla młodych mężczyzn dotyczące poszukiwania partnerki i orzenku. Snom pomagano, wkładając pod poduszkę karteczki z imionami okolicznych dziewcząt. Piękną tradycją było ścinanie gałązek wiśni i wkładanie ich do wody. Jeżeli w Wigilię Bożego Narodzenia zakwitły, był to znak szybkiej żeniaczki. Jeżeli nie, brak nadziei.
Kobiecym odpowiednikiem Katarzynek były Andrzejki, czyli Wigilia Dnia Świętego Andrzeja przypadająca dwudziestego dziewiątego listopada. Wszystko w ten wieczór mogło służyć za wróżbę. Liczono sztachety w płocie, liczono szczeble w drabinie i szczapy drewna na opał. W ten wyjątkowy wieczór panny na wydaniu wróżyły sobie o miłości i zamążpójściu. Do dzisiaj młode dziewczyny leją wosk przez dziurkę od klucza, który na wodzie przybiera rozmaite kształty. Mogły one oznaczać zawód, wygląd, a przede wszystkim zamożność przyszłego męża. To znów w misce puszczano łupinki orzechów, obserwując, czy zbliżają się do siebie. Ulubioną wróżbą były buty zdjęte z lewej stopy, tej od serca. Rzucone za siebie, jeżeli skierowały się czubkiem do drzwi, zapowiadały rychły ślub. Tak samo ustawione jedne za drugim wskazywały dziewczynom, która pierwsza pójdzie w świat. Tłumaczono sobie sny, przygotowywano karteczki z imionami kawalerów, palono ognie świętego Andrzeja, by odstraszyć złe moce. Najlepszym powiernikiem młodych panien jest właśnie święty Andrzej. Wieczór ten powszechnie zwany jest Andrzejkami. szóstego grudnia to kolejny dzień o dużym znaczeniu w tradycji ludowej, lecz o tym, jakie niespodzianki przynosi patron tego dnia, już w następnym spotkaniu. Dziękuję Wam za uwagę, a tymczasem życzę pięknego, owocnego dnia, a tym, którzy słuchają tego programu wieczorem, życzę pogodnej, spokojnej nocy. Do usłyszenia.